Zaczynam sobie badać te alkomaty. Wszedłem sobie na stronę, skąd mi to przyszło. To jest alkomaty.biz, alkomaty.biz, bo chciałem ustalić, który będzie referencyjnym alkomatem. I z tego, co tutaj wyczytałem, ten Lion 500 jest używany przez, oficjalnie przez policję w Wielkiej Brytanii e, czyli można przyjąć że jest to taki referencyjny alkomat. jest jeszcze jakiś nowszy model um, Lion 700 one mają możliwość podłączenia do drukarki itd. Tak, tak, tak więc e, one są w tej samej półce e, zalokowane za, za, za jak ten nasz policyjny Alcosensor 4CM i ten, który też mam um, Alcoblow, ale on tylko, wiecie, że podaje, czy można, czy nie można. Nie podaje żadnych wskazań. I dodatkowo dostałem takie, można nazwać je amatorskie rozwiązania, od najprostszych takich bryloczykowych. Do takich bardziej yy, zaawansowanych. Chciałbym, właśnie głównie jeśli chodzi o samo porównanie, to zobaczyć, czy takie odczyty na profesjonalnym sprzęcie będą w jakikolwiek sposób pokrywały się yy, na, z odczytami na sprzęcie no, nie do końca profesjonalnym. Muszę sobie te instrukcje poprzeglądać, przygotować jakieś te ustniki tu po, yy, powtykać. I kolejna rzecz, jakbyście mieli jakieś pomysły. Jak, bo mam też tego alkoblowa. Jak jak, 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 słuchajcie, można taki, tak. Pierwszy temat, który by mnie interesował, to jakieś domowe sposoby oszukiwania alkomatów, które można by zweryfikować. i Kolejne rzeczy ciekawostki, po czym możecie mieć alkohol w wydychanym powietrzu, a nie piliście alkoholu. Podobno po Pawełku wychodzi, że, że jesteśmy pod wpływem alkoholu. Też chciałbym to sprawdzić. I widzę, że tutaj w miligramach na litr muszę też uściślić, który w czym podaje, bo tutaj widzę, że są pokazane promile, tu są miligramy, a to są no, różne, że tak powiem, skale, i trzeba to wszystko sobie do jednej wartości, przejść do jednej skali sobie prze... przeprzeprze. Prze, prze. odpowiednio tam no pewnie pomnożyć czy podzielić. Dawajcie cynę, może macie jakieś pomysły na, na taki test alkomat, alkomatów, to chętnie pod wasze dyktando coś tam przygotuję No inaczej się tego nie da wytestować, niestety, także biorę się za testy, tutaj zgodnie z instrukcjami jakie poczytałem, to pomiar może się odbywać dopiero po wiecie czym. Po tam 20 minutach od Mm, przyjęcia takiej cudownej substancji, jak więc muszę tu trochę przyjąć. Nie mam w nadmiarze, będę musiał uzupełnić zapasy, no i potem będziemy dmuchać, zobaczyć co tutaj poszczególne urządzenie wskazuje. Słuchajcie, po pierwszym ciapulu takim malutkim, nie wiem ile to jest, zero mi pokazuje. Taki ciapul wchodzi do gry, także muszę chyba zagęścić, testową dawkę. Przed chwilą że ma 0. Mariam, no kolejnego ciapula wolno. Mam 0,58 mg. To ile to wychodzi z tabeli? 0,57 To jest 1,2 promila. No, ale to nie, może wiesz, to muszę odczekać 20 minut po pomiarze, ale powiem Ci, że już czuję, że jestem bardzo zmęczony w robocie. Tym razem się maskuję. Wiadomo czemu. Żeby nie było, że ja tego vloga sam nagrywam i sam sobie tu siedzę i piję alkohol, bo to już jest ostatni stopień po którym się spada wielką przepaść, siedzę tu z Marianem. Marian, a Ty tam sobie dolałeś coś więcej? Ale co więcej? No tego melanżu do herbaty. No ja sobie, wiesz, no tak, taką no drobinkę, nie, kieliszecze. Nie, no to Marian, no weźże mi do trzymaj towarzystwa, to sam będę, wiesz, jakieś głupoty gadał. No dobrze, to słaby z Ciebie, kompadre, ale teraz wywołujecie Cię do odpowiedzi, jako grupę kontrolną masz się u mnie zjawić w następnym, dogodnym dla Ciebie terminie i będziemy testować. Oczywiście. Ja już ze świeczką niestety nie mam mm, kontaktu, bo pisze mi, że czerwona gwiazdka i wtedy już bym mnie wbijali z 3 Słuchajcie, 6 puli weszło aktualnie, takich. Uuu, nie dopiłem, to jest skandal. Polecam Wam szkło, teraz to, oczywiście zabrzmi jak reklama, zawsze tak brzmi jak reklama. Ale patrzcie jakie zarąbiste kieliszki. W makro je kupuję. Krosno. Strasznie się tłuką, bo to są... Mm, Jak one się nazywają? Dawniej się kryształy zbierały, bo Wystarczy, że się przewróci jest popękany cały. Ale w substancji drogocennej nie grzejecie ręką. Tylko macie długą nóżkę. Pozdrawiam wszystkich z Krosna. Naprawdę zarąbista puta. Zaraz przejdę, bo już wypiłem ostatniego ciapula. 6 nie wiem, to jest 30? Trzydziestka. Trzydziestka, a jestem dzisiaj po jed... po, dwóch. po dwóch chińskich zupach. Jak widzieliście, świeczka już mnie dyskwalifikuje jako kierowcę. Jedynie pojawia się informacja, że mogę na bobslejach zjeżdżać. Aczkolwiek chyba bym nie ryzykował. A zaraz przejdę. Jest 19.33, czekam w 20, pół godziny. I będę przechodził przez wszystkie po kolei alkomaty, które miejmy nadzieję wskażą tą samą proporcję. Uzbroiłem się w specjalną tabelę, która ma mi możliwość, da mi możliwość przeliczania promili na miligramy, miligramy na promili promile. Wybaczcie, z tego tytułu, że te tańsze podają w promila, te droższe policyjne podają w miligramach. Przepraszam Was, ten odcinek będzie taki, jaki będzie, no ale nie mogę tego robić na trzeźwo. No, no nie da się po prostu. Muszę być lekko zaszczepiony. Zobaczymy zaraz, za pół godziny. Czerwone. Te więcej nie pokażę, tylko pokażę, że trzeba jechać <laughs> się dalej. Dobra, uruchamiam urządzenia po kolei. Pierwsze jest to Lion 500, czyli Lion 500. Jest to urządzenie, które jest najbardziej popularne wśród brytyjskiej policji, podobno. 0,46 0,46 mG 1 promil. Lion 700 włączam. Powinien teoretycznie pokazać to samo. 0,56 Czyli już jestem. Tam było na poprzednim 0,46, tu jest 0,56. Trochę lipa. Powinno wskazać to samo. 0,56, moi kochani. To jest 1,2 promila. W przednim 1 promil. Znajdziemy teraz z tymi mm, tanimi zamiennikami. Pierwsza to jest Fit Alko A1. 1,6 promila. No, czyli generalnie pomiędzy tym co pokazał jeden i drugi referencyjny, czyli 1 i 1 i 2. Jest informacja, że zakaz prowadzenia samochodu. Ja w takim stanie bym na pewno do samochodu nie, wsta nie, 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 nie wsiadł, bo czuję, że jest nie tak. Taki super tanin kieszonkowy pokazuje mi 0,45. Dyskwalifikacja. 0,45 promila, gdzie inne pokazują w okolicach jedynki, to urządzenie śmieci. Odlicza czas, żeby się odpowiednio przygotować. Fit Alco F1 1,18 promila, numer 5. 1, 18, czyli pokazuje jak ten policyjny wersja 700 czyli realnie pokazuje taki temat i czekamy analizuję 1,25 generalnie powiem szczerze ten gwizdkowy jeszcze go raz spróbuję i inaczej do odmówne 0,31 promila pokazuje to urządzenie nie nadaje się absolutnie do niczego. To trzeba wrzucić do śmietnika, bo będziecie mieli, że tak powiem, wrażenie, że jest ok, a jest kurecko daleko od ok. Czekajcie, jeszcze raz powtórzę na, ty, na tej, na tej e, pierwszej 500. 0,5 pokazuje mi teraz, a przedtem mi 0,46 pokazuje. Teraz 0,49. Patrzymy w miligramy, bo to w miligramy. 0,49. To jest 1,05 promila. Spróbuję jeszcze raz wmuchnąć. Słuchajcie, czy ta 0,54 mi pokazuje, a było 0,56, czyli generalnie delikatnie spada. Można by odczytać to jako odpowiedni odczyt. Tu 0,54, tu 0,57, a poprzednio 0,46. Potem 0,49. Absolutnie są. Te pomiary zupełnie nie. Um, słuchajcie, niepotwierdzone na tym. Straszna lipa. Jeżeli tak policyjne analizatory działają, to ja dziękuję. Za każdym razem inny odczyt. Minęło trochę czasu yy, i wpadłem na pomysł, bo tak każdym dmuchnięciem są rozbieżne wyniki. Ale jakbym sobie zrobił coś takiego. Żebym dmuchał jednocześnie w dwa, to wiadomo, że idzie to samo powietrze, z tą samą zawartością i wtedy możemy porównać, czy faktycznie te urządzenia pokazują to samo, czy to jest wszystko lipa. Ale tak naprawdę, jeżeli wskazania policyjnego alkomatu za każdym razem, co kolejny wdech się różnią, to to jest nie do przyjęcia. To jest nauka dla człowieka, że, że trzeba ostrożnie, dwa na raz dmucham. Dało ratę. Mierzą. Jeden i drugi. Zamknął się. O, ten mi pokazał 00. To ciekawe. 500. A drugi. Drugi się zastanawia. A na tamtych miałem 0,68. A ten 0,28. Duża rozbieżność. Czekajcie. Teraz uruchomię te dwa alkomaty. Dobra, przyblokowało je. 0,640 i 0,640. Czyli te pokazują to samo. 0,6 promila. I to mi się podoba. Wtedy wiadomo, że te urządzenia coś mierzą. 0,6 promila. I jeszcze raz kasuję te wskazania. New test. Jeszcze raz. I spróbuję jeszcze raz z tymi gościami. 0,6 promila. To 0,28 mg powinno być alkoholu. Gotowe są i dmucha. Dobra, obydwa się zablokowały na ostatnim wydechu i się mierzy. Obydwa analizują. 0,3, czyli zbliżone do tamtych. Ten jeszcze analizuje. 0,34. No, porównywalne wyniki. Czyli to na no, 0,30, 0,34 z tego samego dmuchnięcia. Czyli tutaj faktycznie ten, ten element jest no, podobnie wyskalowany. Ale mimo wszystko nie powinno być takiej tolerancji według mnie. Tak więc, jeżeli ja bym był zatrzymany za to, że jestem pod wpływem, to absolutnie bym zażądał badania krwi. Bo to, co się dzieje, jeśli chodzi o. Wydychanie powietrza to jest jakaś komedia powiem Wam szczerze. Co nie zmienia faktu, że będę chciał jeszcze jakieś próby osobnicze poczynić na, na przykład samicach, ewentualnie na samcach, którzy w innej wadze chodzą, wtedy będziemy mieli baczenie, jak dana ilość alkoholu na konkretnego przeciwnika wpływa. Ten się, nie, ten się nie załapał. Muszę chyba najpierw wybrać się gdzieś na rafę koralową i zostać poławiaczem pery, że miał odpowiedniego wdecha i wydecha. Widzę, że im niżej, tym te wskazania się bardziej, yy, bardziej pojawia, po, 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 pokrywają. Ten zero, ten Alliance 700 pokrywa się generalnie z tymi dwoma yy, alkomatami. Najgorsze, że nie można przestawić na miligramy czy na promile, żeby Wam pokazywało na przykład dwa wyniki, bo jest razy 2 i 1, no to nie jest taka sko skomplikowana działanie. 0,52 No też nas ostrzega, że jest źle, ale tak naprawdę z moich wyliczeń wynika, że e, Lion 700K plus Fit Alco Neon1 plus Fit Alco Graphit są ze sobą trzy urządzenia porównywalne i te przechodzą, te przechodzą, słuchajcie, do dalszych testów z innymi użytkownikami. Te odrzucam, bo mają bardzo rozbieżne, bardzo rozbieżne wyniki, a te trzy pokazują to samo. Świeczka tradycyjna nadal mi pokazuje, że nie mogę jechać, bo przy, przy, przypominam, że 0,2 promila to już jest... Em, widzicie, w tej chwili, w takim sytuacji jak jestem, to już jestem podbawiony uprawnień i idę do więzienia. Tu też nam powinno wskazać, że czerwone. Czyli wskazuje nam, że nie nadaje się do prowadzenia pojazdów mechanicznych. Co najwyżej mogę chwycić za łopatę i odśnieżyć przed chałupą. No i do tego się właśnie nadaje. Dorana na pewno mi to wszystko wyparuje, ale te trzy urządzenia przechodzą u mnie do dalszych testów. Te trzy odrzucam. Plus to jedno jest takim, no można powiedzieć, referencyjnym, ale ono nie ma absolutnie żadnych wskazań takich, które można by z innymi porównywać.